Cześć! Mniej więcej co kilka dni dostaję od Was pytania na moim Instagramie, kiedy przygotuję przepis na żeberka barbecue z grilla. I sądzę, że nadszedł ten czas. Mimo iż będzie to przepis, który jest bardzo podobny do mojego przepisu dotyczącego żeberek barbecue z piekarnika, to myślę, że warto ten przepis przygotować, bo jest naprawdę super. Podejrzewam, że będą to chyba najprostsze i najszybsze żeberka do przyrządzenia z grilla na polskim YouTubie. I aby je przyrządzić, będziecie oczywiście potrzebować żeberek wieprzowych. Jeśli chodzi o żeberka, to możecie kupić je w różnych miejscach. Oczywiście im będą one bardziej mięsne, tym lepiej. Niestety w Polsce pod tym kątem nie ma może jakiegoś super wyboru, ale nawet takie powiedzmy troszkę gorsze żeberka i tak powinny smakować bardzo fajnie. Zwróćcie jednak uwagę, czy nie będą to same kości, no bo oczywiście samych kości jeść nie chcecie. Jeśli robiliście kiedyś żeberka, to pewnie wiecie, że jest to danie, które kilku godzin potrzebuje, ale tak jak obiecałem Wam jakiś czas temu, zamierzam przygotować taką serię potraw grillowych bezwysiłkowych i to właśnie jest jedna z tych potraw, ponieważ te żeberka, mimo iż trzy godziny będą się przygotowywać, to tak naprawdę nie ma przy nich żadnej pracy i oczywiście nie będziecie musieli ich trzy godziny przygotowywać na grillu. Zrobimy je metodą combo, to znaczy pierwsza część przygotowania to będzie przygotowanie w piekarniku, a druga część to będzie tylko wykończenie ich na grillu, dzięki czemu podczas grillowania będziecie mogli poświęcić czas swoim znajomym, swojej rodzinie, a nie będziecie musieli cały czas do tych żeberek zerkać i ich pilnować. Jeśli chodzi o potrzebne składniki, to oprócz wieprzowych żeberek będą to przyprawy w postaci papryki w proszku i bardzo istotne jest to, aby to była papryka wędzona. Poza tym granulowany czosnek, pieprz, sól oraz granulowana cebula i musztarda. Możecie wykorzystać dowolną musztardę. Ja wykorzystuję musztardę typu żółtego, yellow mustard, to jest moja ulubiona musztarda, ale tak naprawdę sprawdzi się tutaj każda musztarda, więc wybierzcie tą, którą lubicie. Poza tym do przygotowania glazury będziemy potrzebować sosu barbecue, odrobiny miodu oraz wody. Ja dziś wykorzystam domowy sos barbecue, ale z powodzeniem sprawdzą się również takie sosy kupione w sklepie. Jeśli chodzi o sosy barbecue, to potrafią one naprawdę bardzo różnić się od siebie smakiem i aromatem. Dlatego jest istotne to, abyście wybrali taki sos, który wy lubicie, a wtedy na pewno te żeberka będą Wam smakować. Tak jak wspominałem wcześniej, żeberka przyrządzimy na grillu, ale na grillu będziemy wykonywać tak naprawdę tylko tą ostatnią czynność, ostatnie piętnaście minut, a całość przygotowania żeberek wykonamy w piekarniku i do tego celu posłuży nam rękaw do pieczenia. W odcinku, gdzie przygotowywałem podobne żeberka w piekarniku, zamiast rękawa do pieczenia wykorzystywałem folię aluminiową, ale generalnie połączenie folii aluminiowej oraz musztardy to nie jest najlepsze połączenie, dlatego zachęcam Was do tego, aby zawsze wykorzystywać właśnie rękaw do pieczenia, a folię aluminiową sobie darować. Dobra, ale myślę, że starczy tego gadania, przejdźmy do przygotowania. Przygotowanie, tak jak wspominałem Wam, będzie bardzo proste i zajmie tak naprawdę kilka minut. Do dużej miseczki przesypuję przyprawy w postaci papryki, czosnku, cebuli, soli oraz pieprzu. Teraz to wszystko za pomocą łyżeczki dokładnie sobie mieszam.
Gdy przyprawy są już wymieszane, mogę odstawić sobie je na bok. W międzyczasie włączam również do rozgrzewania piekarnik, którego temperaturę ustawiam na około sto trzydzieści pięć stopni, grzanie góra-dół. I w tym momencie możemy zająć się żeberkami, ale tutaj dużo pracy nie będzie. Jeśli chodzi o żeberka, to tak naprawdę musimy jedynie usunąć błonę, która znajduje się z tej drugiej, niemięsnej strony. Tą błonę oczywiście moglibyście zostawić, ale wtedy żeberka byłyby gorsze. Jeśli kupujecie żeberka w jakimś lokalu, to możecie ocenić, czy potrafią te żeberka przygotować, między innymi po tym, czy ta błona będzie się tam znajdować. Tej błony zdecydowanie nie powinno być. Możecie zrobić to za pomocą dłoni. Jeśli ta błona będzie Wam się wyślizgiwać, możecie pomóc sobie na przykład ręcznikiem papierowym. Gdy żeberka pozbawione są błony, pora natrzeć je musztardą. Musztarda pełni tutaj rolę nie tylko smakową, ale jest też swoistym spoiwem, dzięki któremu przyprawy będą się na tym żeberku trzymać. Więc na początku nacieramy musztardą, a później równomiernie z obu stron przyprawami. Jeśli chodzi o ilość przypraw, to ja na tą stronę, gdzie jest mniej mięsa, dodaję jedną trzecią, a dwie trzecie na tą stronę bardziej mięsną. No i w tym momencie, kiedy żeberka są już natarte musztardą oraz przyprawione, jesteśmy gotowi na to, aby zamknąć je w rękawie do pieczenia. Podczas wkładania żeberek do rękawa możecie wykorzystać resztki przyprawy, które z tych żeberek spadły. Najlepiej wykorzystać je w ten sposób, że po prostu natrzecie nimi boki. I w tym momencie, kiedy żeberka są już w rękawie, są szczelnie zamknięte, pora włożyć je do piekarnika rozgrzanego na sto trzydzieści pięć stopni i zapomnieć o nich na trzy godziny. Wcześniej jednak rękaw powinniśmy sobie w dwóch, trzech miejscach nakłuć za pomocą wykałaczki. Zróbmy to u góry, dzięki czemu nic nam w piekarniku nie wybuchnie, a my do żeberek będziemy mogli wrócić za trzy godziny i myślę, że będzie to dobra pora, bo właśnie mi się tutaj rozpoczął deszcz. Minęły trzy godziny, niestety pogoda nam się trochę popsuła i jak widzicie, jest tutaj dość deszczowo. Miejmy nadzieję, że ta burza, którą gdzieś tam słyszę, obejdzie nas bokiem. I tak jestem przygotowany na to, aby zjeść w domu, ale teraz jeszcze pora wykończyć żeberka na grillu. Widzicie, tutaj sporo płynu się zgromadziło. W tym momencie żeberka są już w zasadzie gotowe do jedzenia, są bardzo miękkie i bardzo delikatne, ale teraz pora jeszcze pokryć je glazurą i wrzucić na grilla na około piętnaście minut. Mam nadzieję, że nie rozpada się do tego czasu mocniej. Jeśli chodzi o glazurę, to robimy ją z sosu barbecue, miodu oraz ciepłej wody. Jeśli chodzi o sos barbecue, to wybierzcie swój ulubiony. Ja tutaj mam dwie wersje. Jedna wersja to mój domowy, taki bardzo ostry sos barbecue, a druga wersja to taka łagodna, sos kupny. Aby przygotować glazurę, w ciepłej wodzie rozpuszczamy miód, a następnie wszystko mieszamy z sosem barbecue.
Niestety przed ulewą uciec mi się nie udało, ale jak to się mawia, na grilla złej pogody nie ma. W tym momencie mam już sos wymieszany z wodą oraz z miodem. No i najwyższa pora kłaść żeberka na grilla. Żeberka kładziemy na grill, który jest rozgrzany na minimalną temperaturę. Glazurujemy z jednej i z drugiej strony, obracamy. Na grillu około piętnastu minut i żeberka będą już gotowe. Pewnie już podczas przekładania tych żeberek zauważycie, że będą Wam z nich wychodzić kości, będą bardzo miękkie. To dobry znak. Po około piętnastu minutach na grillu nasze żeberka z sosem barbecue są już gotowe. Jak widzicie, w tym momencie z żeberek kości wychodzą idealnie, a to jest chyba najlepszy wyznacznik tego, czy żeberka są przygotowane w dobry sposób. Ja już nie mogę doczekać się, aby ich spróbować. Ja nie będę Was oszukiwał, gdy podczas przekładania jedno z żeberek mi się złamało, nie mogłem powstrzymać się i dokonałem próby smaku wcześniej, ale teraz jeszcze dla zachowania zwyczaju próba smaku na wizji. Są świetne, są niesamowite, wręcz rozpływają się w ustach. Mam nadzieję, że spróbujecie je zrobić na swoim grillu i mam nadzieję, że będziecie mieć nieco lepsze warunki atmosferyczne niż ja, ale te żeberka nawet podczas takiej ulewy smakują niesamowicie. Ja pędzę już z nimi do moich domowników, a wy jeśli spróbujecie je zrobić, to napiszcie mi proszę w komentarzu, jak wam smakowały. Jeśli ten materiał wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, zostawcie jakiś komentarz za moje dzisiejsze poświęcenie i zostawcie również suba, jeśli jeszcze nie subujecie mojego kanału. Dzięki! Cześć!